Nie, młodzież poszła. Bardzo ciekawe doświadczenie, bardzo ciekawe doświadczenie. Skontaktował się ze mną pion sportowy Pogoni Szczecin. Zaproponowano mi udział w pewnym projekcie, można to tak nazwać. No, przedstawiono mi, jaką rolę miałbym pełnić w drużynie rezerw. Oczywiście cały czas jako grający piłkarz, ale aczkolwiek taki łącznik pomiędzy sztabem szkoleniowym a tymi młodymi chłopakami. No, mam tych chłopaków czegoś nauczyć, mają czegoś ode mnie się nauczyć, mają czuć się ze mną pewniej, mają robić krok do przodu, mam pomagać im na boisku. No dosłownie mam być takim małym trybikiem w tej całej maszynie, która i tak już dobrze funkcjonuje, ale wiadomo, że doświadczenie robi swoje. Są to młodzi chłopcy, którzy jeszcze wszystko mają przed sobą, dlatego podobnie jak odbywało się to w Lechu Poznań, w Legii Warszawa, klub zdecydował się na zatrudnienie doświadczonego starszego zawodnika. No, padło na mnie, z przyjemnością przyjąłem tą propozycję. No jestem po testach, po pierwszych treningach. No, nie ukrywam, że uważam, że jest bardzo, bardzo wysoki poziom. Chłopcy naprawdę są zaawansowani technicznie, motorycznie. Ciężko mi było dzisiaj w tych gierkach, ale jakoś tam sobie radzę. Myślę, że kwestia kilku treningów, kilku dni i ta moja dyspozycja fizyczna pomimo wieku jeszcze się troszkę podniesie i będę mógł dużo tym chłopakom swoją osobą zaoferować.
Słyszałem, że te wyniki testów też całkiem zadowalające.
No, wyniki testów wyszły bardzo dobrze, można powiedzieć, jak na 42-latka, ale no, trzeba przyznać, że takiego profesjonalnego treningu piłkarskiego to od kilku lat nie miałem. No, grałem oczywiście w Chemiku Police, w Winecie Wolin, ale bardziej tam skupiałem się po prostu na graniu jako graniu. Nie musiałem, że tak powiem, specjalistycznie trenować. Tutaj jednak ma wyglądać to troszkę inaczej, że na pewno będę potrzebował troszeczkę czasu, ale no, jak widać poradzę sobie na pewno. Nie poddam się, nie położę się przed tymi chłopakami. Oni muszą widzieć, na czym w tym wszystkim, o co w tym wszystkim chodzi po prostu, że nie sam talent, ale również ciężka, ciężka praca, a przede wszystkim ciężka, ciężka praca prowadzi do tego, żeby zostać piłkarzem i ja im to pokażę, że w takim wieku można jeszcze bardzo mocno gonić.
No nie ukrywam, że jak pojawił się telefon z propozycją, przyjechałem na rozmowy, oprowadzono mnie po tych obiektach, no to nie muszę nikomu mówić, że dreszczyk emocji był bardzo duży. Na pewno samo wejście do szatni już mniej, po prostu typowe przywitanie się z młodszymi kolegami, z bardzo młodymi kolegami, małe przemówienie, wstęp i myślę, że teraz wszystko będzie się już działo na boisku.